Cześć, cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę z takim oto miksem, troszeczkę takich drobniejszych zdrapek, ale to z tego względu, że ta zdrapka wyszła. Na szczęście miałem 3 sztuki w swoich zapasach i nagrywam ten odcinek dużo wcześniej, bo teraz jestem w trakcie nagrywania maratonu. Także zobaczycie ten odcinek po naszym maratonie. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to bardzo serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. Także zobaczymy. Jeżeli tutaj będą wygrane, to oczywiście jeszcze szybko odeślę te zdrapki, żeby tutaj te wygrane nam nie przepadły. Do tego dobrałem zdrapki belgijskie Subito za 5 i 3 euro, z tego względu, że w miesiącu październik była promocja na te zdrapki. Kupując zdrapkę za piątkę, dostałem tą zdrapkę za 3 za darmo. Także mamy tutaj zdrapki za 8 euro, ale zapłaciłem za nie 5. Także taka malutka promocja. W zdrapkach polskich ponadto mam tutaj czas na kasę. Mam nadzieję, że jeszcze jest w sprzedaży, bo te zdrapki tak szybko wychodzą, że po prostu szok. Mam tutaj również super siódemkę. Też nie jestem pewny tej zdrapki, czy jeszcze ona jest. Pensja Lucky 7, szmaragdowy i ekstra pensja za piątkę. Także zdrapki polskie mamy tutaj za 20 zł, a zdrapki belgijskie za ósemkę, ale zapłaciłem piąteczkę. Także trzymajcie, moi drodzy, mocno kciuki i zabieramy się za draping. Także drapiemy. Tutaj oczywiście zaczynamy od zdrapek na szczęście. Szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak prezencik, gwiazdka, serduszko, serduszko po raz drugi, prezencik po raz drugi i prezencik po raz trzeci. Także ta zdrapka poleci do Polski. Prezenciki mamy tutaj za złotóweczkę. Zobaczmy kolejną zdrapkę. Tutaj zdrapka z numerem 51. Tamta była z numerem 59. Mamy tak. Gwiazdkę, siódemkę, diament, gwiazdka po raz drugi, prezent i diament. Także tutaj bez wygranej. I jeszcze mam trzecią zdrapkę. Tutaj zdrapka z numerem 12 i te zdrapki są z tej samej paczki, także zobaczmy.
Mamy tak, biedronkę, diament, worek, diament po raz drugi, gwiazdka i worek. Także ta zdrapka również przegrana, także mamy tutaj złotóweczkę. Teraz mam tutaj jeszcze zdrapkę za złotówkę, czas na kasę. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy tak stówkę, 2 złote, 5, stóweczka po raz drugi, dwójeczka po raz drugi i 20 zł. Także tutaj niestety pusto. Teraz sobie przejdziemy do zdrapek za 2 złote. Tutaj mamy tak super siódemkę, zdrapka z numerem 80. Także szukamy tutaj siódemek czarnej, niebieskiej. Za niebieską mnożymy. Mamy tak piąteczkę, trójkę, siódemkę. Mamy tutaj wygraną, super. Siódemka czarna, dziewiątka, ósemka, szóstka i dwójka. Także mamy tutaj jedną wygraną, zobaczmy. I mamy tutaj zwrocik, także super. Ta zdrapka nam się tutaj zwróciła. Teraz może zdrapiemy pensję. Tutaj oczywiście dwa razy pensja to jest główna wygrana. Ponadto szukamy dwóch szukanych liczb. I mamy tak ósemeczkę i 29. Także zobaczmy, mamy tak szóstkę, 30, 32, pierwszy raz napis pensja, 28 bliziutko i 34. Także ta zdrapka niestety przegrana. I jeszcze mam tutaj Lucky 7 za dwójeczkę. W bonusie szukamy podkowy. Zobaczmy. Mamy coś podobnego do podkowy, no ale to jest księżyc. Ponadto szukamy tutaj naszych liczb i siódemeczki. Nasze liczby to 15, 25, mamy tak 30, 13, 28 i jeszcze tutaj mamy 23. Kolejny rządek mamy tak 14 blisko, 24 również blisko, 18 i 19, także niestety. A teraz zostały nam tak zdrapki za piątkę plus zdrapki belgijskie, także może teraz ekstra pensja za piąteczkę.
Tutaj szukamy dwa razy napis ekstra pensja, żeby wygrać główną wygraną. Ponadto szukamy naszych liczb. Mamy tak dziewiątkę, 30, 17 i 1. Także szukamy takich liczb. Mamy tak pierwszy raz napis. Czy będzie drugi raz? Mamy teraz tak 11, 31 bliziutko, szóstka, piętnastka, 34, 16 blisko, dwójeczka, 28 i 24. Także tutaj niestety bez wygranej. Tutaj sobie sprawdzę kontrolne, bo troszeczkę, no może coś tutaj pominąłem. Mamy TS, także niestety ta zdrapka również przegrana. Także niestety zdrapki polskie bez szału, chyba że tutaj w ostatniej zdrapce wpadnie jakaś fajna wygrana. Mamy teraz szmaragdowy. Szukamy tutaj wygrywających liczb i jeszcze chyba takiego szmaragdu. I również wygrywamy przypisaną kwotę. Także zobaczmy. O, tą zdrapkę się super drapie, chociaż to, bo ta ekstra pensja to była makabra. Tutaj mamy tak 34, 25, 26 i jeszcze mamy tutaj chyba czwóreczkę. Także mamy 4 wygrywające liczby, także szukamy. Mamy tak trójeczka blisko. Mamy szmaragd, ale super, także no chociaż na koniec trafiła się wygrana. Teraz mamy tak 16. Mamy kolejny szmaragd, ale super. Także no, fajna zdrapeczka nam się tutaj trafiła. Tutaj jeszcze mamy jedną szansę, 29. Także może będzie plusik z tą ostatnią zdrapką. Tutaj mamy tak 23. Niestety nie ma. Kolejna liczba 13, 35 bliziutko, 24, 15, A no tutaj już, no tak, tutaj już nie ma. Odkryłem literkę <laughs> kontrolną. No ale zobaczmy, co mamy pod szmaragdami. Już troszeczkę się odsłoniło, także no tak, tutaj mamy piąteczkę, bardzo fajnie i tutaj również piąteczka. Także mamy tutaj dyszkę, bardzo, bardzo fajnie. Ostatnia zdrapka nas tutaj podratowała, nie ma co narzekać. Literki kontrolne RR, także myślę, że chyba tutaj się wszystko zgadza, także fajnie. Mamy tutaj lepszy wynik, jeśli chodzi o zdrapki polskie. No i bardzo, bardzo fajnie było tutaj zobaczyć te szmaragdy. Także super. I zdrapeczka naprawdę bardzo fajnie się drapie. Chyba jeszcze jej nie drapałem, w sumie nie wiem. Może w Polsce ją drapałem, już w sumie nie pamiętam. Teraz przechodzimy do zdrapek belgijskich. Tutaj mamy Subito za trójkę, Subito za piątkę. Może zaczniemy od zdrapki gratisowej. Zdrapka z numerem 11. Tutaj w pierwszej grze szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak konika morskiego, delfina, parasolkę. Tutaj mamy jakąś rybkę. Mamy delfina po raz drugi, kwiatka. Parasolka po raz drugi, kwiatek po raz drugi. No i taka rybka po raz drugi. Także niestety tutaj było do wygrania 75 tysięcy. Gra numer 2 mamy tutaj wygrywające symbole. Mamy taki diament plus świnka skarbonka. I szukamy takich symboli. Mamy tak sakwę, safe, plik. W drugim rządku mamy garniec złota, złoto i monety. Także no niestety, także dali nam zdrapkę za darmo. Także nie ma co tutaj oczekiwać na wygraną, ale fajnie było tutaj sobie za darmo oczywiście podrapać. Także ta zdrapka przegrana. No i tutaj mam zdrapkę za piątkę. Za tą zdrapkę już zapłaciłem. Tutaj mamy zdrapkę z numerem 20. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot. Tutaj mamy 20, 15, 150 tysięcy. Piąteczka, dyszka, dyszka po raz drugi. 150 tysięcy po raz drugi, 75 i 15. Także niestety tutaj bez wygranej. Gra numer 2. Szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak: łapacz snów, palma, diabelski młyn, diabelski młyn po raz drugi, balon Parasolka. Kolejny rządek mamy palmę po raz drugi, balonik po raz drugi i łapacz snów po raz drugi. Także niestety, no tak, tutaj była główna wygrana, także nie ma co tutaj się dziwić, że tutaj nam się nie udało wygrać. I została nam ostatnia gra. Tutaj mamy wygrywające symbole. Oczywiście tych symboli szukamy. Mamy plik pieniędzy plus monety, także zobaczmy, czy będziemy mieć te symbole. Mamy tak świnkę, skarbonkę, safe, złoto. Drugi rządek mamy tutaj sakwę, portfel i diament. Także niestety zdrapeczki belgijskie nam dzisiaj się tutaj nie popisały. Do wygrania były tutaj takie fajne kwoty. No ale niestety się nie udało. Także teraz przejdziemy sobie do podsumowania. Tutaj mamy zdrapki przegrane, obydwie zdrapki belgijskie przegrane, także tutaj minus 8 euro, ale w sumie minus 5, tak jak mówiłem, ta zdrapka była gratis. Zdrapki polskie, tutaj 6 sztuk przegranych, ale mam za to 3 zdrapki wygrane, także to odkładam na bok. Tutaj udało się wygrać fajną wygraną dyszkę pod szmaragdami. Szkoda, że za szmaragdy nie mnożymy wygranej. Także tutaj mamy dyszkę, tutaj mamy dwójeczkę i złotówkę. Także mamy 13 zł z 20, także tutaj minus 7 zł i minus 5 euro. Także no niestety minus, ale cieszę się tutaj z tych wygranych. Fajnie, że coś nam tutaj udało się wydrapać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem i zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!